Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj znowu pokażę Wam taką malutką makietę pod tytułem Powstanie Warszawskie zrzut. No to zaczynamy. Tu widzimy taką malutką zagruzowaną uliczkę. Tak, no leciutko zagruzowaną. Tu są jakieś deski, worki z piaskiem porozrzucane. Pokrywa od kanalizacji to jest tutaj. Tutaj jest ściek, o. No tu widzimy partyzantów, ten ma Browninga, ten pistolet lornetkę, ten ma MG34, ten Panzerfausta, ten Stena, a ten Garanda. No, tu jest murek, tak, który oddziela park, taki malutki, wyschnięty. No w parku widać resztki tego muru, gruzy właśnie z tego muru, drzewo wyschnięte, kamień. No i trawki takie. Pokażę Wam teraz, jak zbudować ten zrzut. No i ci dwaj powstańcy tutaj widać oglądają zrzut. Zaraz go będą zresztą oddziału rozpakowywać. Tu widzimy jeszcze bombę. Tak, pobite szkło. Tu nie patrzcie. Muszę poprawić. O, tu jest pobite szkło. No to teraz Wam pokażę, jak zbudować ten zrzut. Tak, już Wam pokazuję, proszę. Potrzebujecie ogólnie dwóch desek z Lego najlepiej, bo one są dłuższe. Dwóch takich klocuszków od Cobi, pokryw do nich, pokryw do zrzutów, łącznik, w sensie do zasobników pokryw, łączniki do zasobników, tułowia zasobników, no to znaczy puszki zasobników, o tak, to potrzebujemy. No tutaj możecie słyszeć odgłosy zmieniania podłogi, tak, tu jest jeszcze potrzebujemy worka z piaskiem, miny i no i takiego klocka najlepiej z Lego, bo wtedy, no bo z Lego po prostu są większe. Pyk, tak robimy. Patrzcie. O tak, tutaj. I ostatni krok do zbudowania dwóch zasobników. O, już są dwa zasobniki. Teraz wystarczy je ułożyć. Czekajcie.
Montować potem.
No tak już wygląda cały gotowy zrzut. No i z takim widokiem Was żegnam. Nie zapomnijcie dać łapki w górę i subskrypcji. Pa!